Czy pracodawca ma prawo wprowadzić zmiany do ustalonego już planu urlopów? W związku z tym, że plan ten jest z reguły ustalany na dłuższy okres czasu, kwartału, półrocza lub roku, jest on ustalany z wyprzedzeniem i w związku z tym często wymaga wprowadzenia zmian. Pracodawca co do zasady ustala plan urlopów z uwzględnieniem wniosków pracowników oraz zachowania normalnego rytmu pracy. Pracodawca podaje do wiadomości plan urlopów pracownikom w sposób przyjęty w danym zakładzie pracy. Plan urlopów jest wiążący dla stron stosunku pracy i umożliwia zmiany w wyjątkowych sytuacjach. Pracodawca jest zobowiązany do zmiany terminu urlopu w planie urlopów, jeżeli wystąpią okoliczności przewidziane w 165 artykule Kodeksu pracy lub daje możliwość pozostawienia pracownikowi tak zwanej wolnej ręki i to wtedy pracownik zmienia ten termin wedle własnego uznania. Jakie to są okoliczności? Przede wszystkim, kiedy wystąpi choroba pracownika, kiedy pracownik zostanie powołany na ćwiczenia wojskowe lub pójdzie na urlop macierzyński. Wtedy pracodawca musi przesunąć termin urlopu. Natomiast w innych okolicznościach pracodawca może się zgodzić na przesunięcie terminu urlopu, ale też nie musi.